Co, lekcję przekładamy, bo nie ma szans popływać.
Znajdziecie. No to daj Adasiowi muszelkę. Adasiowi daj, bo to nie dla mnie tylko. Patrz, muszelkę ci wyłowiłem. A ty nakręcasz?
Po południu pójdziemy nad morze, na plażę.
No, pójdziemy się pokąpać.
Zobacz, jaka fajna muszelka. Zobacz, tu był kiedyś ślimaczek, a już go nie ma i została sama muszelka, widzisz?
To może zaczniemy już teraz się kąpać?
Morska muszelka została.
Możemy się pokąpać?
Ja chciałam, żebyś ty poszła do sklepu po dłuższe spodenki, Adusiu, a ty poszłaś w takich.
Dobrze, już daj spokój.
Dobrze, no już się pokąpiemy.
Już niech się kąpią dziewczyny. Możecie się kąpać, bo to z,
Włosy będą mokre.
Ale nie całe, nie, nie nurkujesz, tylko
z lekcji nici.
Ja nurkuję.
pływasz. O, zapnij wyżej te włosy, żeby nie ciekło z nich.
Oj, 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 oj. Uciekły? O, tu płyną teraz, zobacz.
Ja daję.
Chodź,
Dobra, teraz o, masz zapięte.
Oj, oj. Oj, oj. Proszę nie chlapać.
Nie spadają te buty, Agata? Buty nie spadają?
Ale z dziadkiem to chciałam się spotkać.
O, słuchajcie, a, a może dzisiaj będzie tylko taka lekcja z wiosłem.
To było okej. Nie, mi się zdaje, że pan, pan, mi pan raczej odwoła lekcję, niż żebym miała tak.
No zobaczymy, trzeba pójść i się stawić na lekcję, tak?
No chyba sobie pożyczymy sobie sprzęt.
Po, poznać panią Olę poznamy, może pana Jacka poznamy też.
O, zobacz jaki ten.
Ej,
No chyba, że sobie,
Kałuż.
można tak na desce, na desce tak.
może sobie wypożyczyć ten sprzęt jeden z pięciu i sobie na takiej desce.
Można tak na desce tak.
Możecie.
O, fajnie, ale to dopiero potem jak się okaże, że nie ma lekcji, ale po lekcji.
Deska?
To teraz wchodzi?
Uderzyła się. Uderzyła się w brzuch.
Ale głęboka woda dotykam kolanami ziemi.
No. Strasznie głęboka, co nie?
Nie, to jest tak, po, po paru minutach już jest cieplejsza ta woda.
Może fajniej. Bo jest głębsza woda, więc można się uczyć.
Wiesz, jak Adaś będzie troszeczkę starszy, to może się wykąpać po prostu. Będzie przychodził na kąpiel.
A może, wiecie, że może, może się nauczyć już zacząć, kiedy będziemy.